Witam serdecznie. Kolejny polski gracz u mnie w wieży. Postanowiłam nagrać rewanż i tak jak do tej pory to robię, rozrobiłam to z poprzednią wojną. Będę nagrywać, spróbuję nagrywać w dwóch językach, po angielsku i po polsku. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bardzo proszę, wpiszcie w komentarzach, czy Wam to odpowiada, czy przeszkadza, czy nie. Ja wiem, że mam kilka osób, które nie znają polskiego i prosiły o to, żeby była jakaś opcja po angielsku, więc pomyślałam, że dwa języki może będą razem ze sobą współgrały. Okay, so uh, today I'm doing a one revenge on um, a Polish player. I have a kind of deal with, with Polish players that uh, I don't attack them, but if I find them in my tower, then I will revenge and I will record it and put it on YouTube. Um, also, uh, what I do, the rule is I only use four-star heroes, and if they don't have a reviver, I will not use B B. Czyli tak jak poprzednio, tak jak zazwyczaj robię, będę używała czterogwiazdkowych bohaterów, nie będę używała tutaj Blunderbussa po to, żeby po prostu utrudnić sobie trochę grę. Tony ma, Tony jest z Sojuszu Nieśmiertelnych, ma jako tanka niebieską Anę. Dosyć ma fajnych tych, tych bohaterów, ustawionych chyba tak podobnie jak ja bym ustawiła, może bym zamieniła miejscami Calamity z Rexem. To chyba jedyna zmiana, którą bym zrobiła, bo ja lubię mieć Rexa w, w lewym, w lewym skrzydle, ale to taka moja uwaga. Ok. Let's try to hit them. So, where are my four stars? There. Uh, I think I will use green and uh, red team. Um, mm. Spróbujemy tego pana, a tutaj Yeah, let's try the new heroes. Uh, they don't have um, a chase, um, chase and just the other one. Mm, Chase and Strongbow are not finished in uh, their sk- special skills, uh, but that's okay. Uh, we'll see how they will manage. Uh, są moi uh, dwóch bohaterów z tej Wyspy Potworów. Oni nie są skończeni, nie mają ukończonych e, swoich skillów, ale e, właściwości specjalnych, Mm, ale mogą się sprawdzić. Zobaczymy. <coughs> Excuse me. Okay. Oj, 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 oj. <coughs> O, excuse me. Sorry, nie wiem, coś mi siedzi na gardle. This is not the best start. To nie jest dobry początek. Oh dear. Mm. Okay, this one is done. Hmm. Klocki się mi nie układają zbyt dobrze. The board is not really working to my advantage. Uh, miss. Okay. Oj, oj.
<laughs> Bardzo wolno. Very slow, very slow battle. Okay, Calamity is reviving. Calamity się wskrzesza. Okej, udało się. Na początku miałam, miałam trudny start, nie było zbyt dobrych klocków, ale się mm, jakby rozkręciły później, także było łatwiej. Mm, I didn't have very good boards at the start, but they kind of um, worked themselves out and they were quite alright at the end. So I'm pretty happy. Dzięki, TonyHalik, za grę, um, za bitwę i do zobaczenia następnym razem. Thank you, Tony, for the mm, battle and see you next time in my tower. Okay, bye bye.